Dzisiaj mamy radio. Ktoś nam wysłał takie radio, które dość jest nietypowo, bo radio gra, szumi, ale niestety przy nastawieniu fal nie ma tego dźwięku. Jest coś tam chyrczy, wyrczy, antena jest podłączona. Także będziemy to radio naprawiać. Zaczynamy. No i tak mamy już radio naprawione. Antenka jaka jest, taka jest. Działa, czyli kolejne radio mamy naprawione. Tyle, składamy.